ósmego marca dwa tysiące czternastego roku pasażerowie lotu M H trzysta siedemdziesiąt wsiadają do samolotu, który ma zabrać ich z Kuala Lumpur do Pekinu. Samolot pasażerski linii Malaysia Airlines unosi się w powietrze tuż po północy. Na pokładzie znajduje się dwieście trzydzieści dziewięć osób, pasażerowie i załoga. Nic nie wskazuje na to, że ten lot przejdzie do historii jako jedna z największych zagadek współczesnego lotnictwa. Kilka godzin później cały świat wstrzymuje oddech. Samolot znika z radarów. Bez sygnału S O S, bez kontaktu radiowego, bez śladu. Po maszynie nie pozostaje nic, ani sygnału, ani wraku, ani odpowiedzi. W jednej chwili setki rodzin zostają pozbawione bliskich. Zaginięcie M H trzysta siedemdziesiąt budzi przerażenie, niedowierzanie i lawinę pytań, które przez lata pozostają bez odpowiedzi. Mimo największej akcji poszukiwawczej w historii cywilnego lotnictwa, mimo zaangażowania dziesiątek państw i technologii, samolot nie zostaje odnaleziony. Ale teraz, po jedenastu latach, historia nabiera nowego tempa. W lutym dwa tysiące dwudziestego piątego roku malezyjski rząd ogłasza wznowienie poszukiwań. Prywatna firma Ocean Infinity wraca na ocean, wyposażona w najnowsze technologie i nadzieję, że tym razem uda się dotrzeć do prawdy. Co naprawdę wydarzyło się tamtej nocy? Czy samolot rozbił się przez awarię? A może ktoś celowo skierował go w otchłań oceanu? I czy po latach milczenia odpowiedzi kryją się gdzieś na dnie południowego Pacyfiku? Sprawdź nasz najnowszy odcinek na Opowieści Nieznanego.